Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Space Engineers. Już w 90. odcinku, wyobrażacie sobie, 90 odcinków już jesteśmy razem i bawimy się tutaj. No dobra, właśnie, pojawiło się kilka pytań w komentarzach ostatnich, dlaczego tu jest stacja kosmiczna, mimo że jesteśmy na Polonezie. Otóż ten program diagnostyczny, on wykrywa wszystkie ekrany o konkretnej nazwie, bo tak działa i już, po prostu. Ale, co jest ważne, on nie ogranicza się do szukania tych ekranów, na których wyświetla obraz jedynie w swojej siatce, czyli każdy obiekt w tej grze jest budowany w oparciu o siatkę. Tylko szuka tych siatek również wszędzie, gdzie się da, więc znalazł jeden również na Polonezie i tutaj też wyświetlił ten obraz. Także trzeba się z tym liczyć, jeśli budujecie kilka statków, które będziecie ze sobą łączyć w ten sposób, tak. Jest to zupełnie bez sensu, bo rozumiem, że on wykrył te ekrany, ten program wykrył ekrany ze stacji przez to, że byliśmy łącznikiem połączeni z Polonezem ze stacją, dlatego tak się też to dziwnie zrobiło. No trudno, okej, bywa. Wydaje mi się, że powinniśmy już pełne zbiorniki wodoru mieć. Hydro jest. Tak, są pełne. Dobra, stockpile wyłączony jest, czy już nie zasysają wszystkiego, co się da. To włączmy je sobie. Ok. Wejdźmy sobie teraz tutaj i wyruszymy na małe poszukiwania <laughs> naszego zaginionego statku. Co my tu mamy? Mars Orbita, tu mamy pewnie Europę, tak. To przełączmy sobie Mars Orbitę na Body Location. Body Location to jest tam, gdzie był mój trup, powiedzmy w ten sposób, nie? Trup, a ten trup się znalazł w miejscu, gdzie został Polonez porzucony, powiedzmy w ten sposób. Czyli tuż obok miejsca, gdzie przypuszczalnie zaginął nam nasz holownik lodowy, tudzież zamrażarka. Bardzo dużo zresztą się pojawiło propozycji nazw na to urządzenie. Widzę, że jakiegoś klanga złapaliśmy. Nie mam pojęcia, co się dzieje i dlaczego. Wyłączmy łączniki. Widzę, że to kompletnie nic nie daje. Będę musiał ponownie uruchomić grę. Powiem wam, że dzisiaj mam bardzo dużo problemów z działaniem tej gry. Otóż, patrzcie w ogóle, gdzie te... Ha! Patrzcie, te nanoroboty tak jakby leciały sobie z powrotem na <laughs> księżyc Europy. Dobra, nieważne. Muszę uruchomić ponownie grę, bo widzicie, co się dziwnego dzieje. No, zaraz wracam. I jesteśmy z powrotem. Nie wiem, co się stało. Wczytałem ponownie grę w ogóle. No, znowu przecinka. Wczytałem ponownie grę, wiecie, i co się zrobiło? Okazało się, zrobiło się dokładnie to samo. Musiałem wczytać grę, przeteleportować się tutaj, zapisać grę, a potem dopiero mogłem ponownie ją wczytać, już będąc w tym miejscu i już ten numer dziwny z silnikami i wibracjami statku już się nie pojawiał. Dobra, wiecie, jaki mam pomysł na odnalezienie naszego zaginionego transportowca? No, dużo ich nie ma niestety. <laughs> Polecimy tradycyjną metodą, silnikami podświetlnymi <laughs> na Księżyc Europy. 565 km do przelecenia jest. No, przy prędkości maksymalnej, jaką normalnie w tej grze da się osiągnąć, jest to 350 km na godzinę, no to takie trochę, trochę, trochę około 20 minut lotu jest. Trochę za dużo moim zdaniem. Więc, tak, dobrze liczę? Nie, nie 20 minut. Godzina z kawałkiem. Nie, to za dużo. Będę musiał wyłączyć ogranicznik w takim razie, bo jak widzicie... A nie, 8000 metrów powinno być, dobrze. Tak, jest 8000 metrów na sekundę. Rozpędzę się do, nie wiem, 1000, 2000 km na godzinę, tak żeby w miarę szybko przelecieć to. Licząc wielce, że uda mi się nie trafić w żaden z asteroidów po drodze. To, co sobie, nad czym się zastanawiam teraz, to to, czy przypadkiem nie było tak, że ja zapomniałem wyłączyć ten ogranicznik prędkości w przypadku, gdy w poprzednim odcinku, jak wysyłałem transportowiec, tudzież lodowiec, <laughs> zamrażarkę, czy parę innych jeszcze tam było pomysłów na nazwę, na Księżyc Europa. Możliwe, że zapomniałem włączyć ten mod, wyłączyć mod z ograniczeniem prędkości i on się rzeczywiście rozpędził do jakichś nieracjonalnych prędkości i się rozbił na jakimś asteroidzie, ale przecież na samym początku poprzedniego odcinka wyraźnie było widać, że on nie jest w stanie przekroczyć 120 km na godzinę. Metrów na godzinę, co ja gadam, więc nie powinien się nigdzie rozbić po drodze. No dobra, nawet jakby się rozbił, to by najwyżej stracił przednie silniki, ale dalej byłby zdolny do lotu. Nie mam pojęcia, co jest nie tak, także pozostaje mi nic innego, tylko przelecieć się ten odcinek i zobaczyć osobiście. Dobra, 550 km. Wiecie, co zrobię? <laughs> Nie będę tego nagrywał, bo to nie ma sensu. Rozpędzę się jeszcze kawałek i wrzucę sobie nowy odcinek Star Treka, znaczy nowy stary odcinek Star Treka, bo sobie odświeżam na Netflixie w czasie, gdy nagrywam odcinki i dzieje się coś, na co nie mam wpływu. Na przykład tak jak teraz, widzicie, muszę czekać, aż coś się zrobi. To sobie w tym czasie Star Treka oglądam na Netflixie. <laughs> Dobra, zaraz wracamy.
No, chyba czas już zacząć hamować. Zobaczmy, jak sobie poradzi Polonez z tą dziwną procedurą. O, idzie całkiem nieźle. Jak udaje mi się patrzeć, to tak widzę, że mniej więcej jest to w tempie, hamowanie w tempie 100 metrów na sekundę na 1 kilometr przelotu, więc mogę jeszcze podtrzymać maksymalną prędkość. Niestety po drodze ani razu nie udało mi się wypatrzeć nadajnika naszego zaginionego statku. Bardzo szkoda. Ciekaw jestem, co się z nim stało. Miał całkiem spore ilości paliwa, więc gra nie mogła go potraktować jako złom, bo w tej grze istnieje taka funkcja, która polega na tym, że złom jest usuwany, czyli śmieci. Jeśli na przykład zniszczycie jakiś statek i z niego fragmenty tego statku podryfują w kosmos i one nie są zasilane, nie mają zasilania, to gra je usunie, żeby odciążyć troszkę pamięć. Statek, który tak po prostu dryfuje, też może zostać tak potraktowany, więc byłbym zaskoczony, gdyby tak było, bo ja chyba ze 20 kilo uranu do niego wrzuciłem, które powinno wystarczyć na całkiem sporo. A nie ma śladu po nim. Trudno. Będę musiał sobie w takim razie zmontować nowy statek transportowy. Znaczy ten sam, tylko jeszcze raz, nie? Co za problem. Mam tak straszne ilości materiałów, że to nie stanowi dla mnie żadnego problemu. <laughs> Bardziej mnie martwi tylko to, że będziemy teraz długo hamować. Chyba że użyjemy do tego tych silników jeszcze bocznych, tych dolnych do lądowania. Dobra, zobaczmy, gdzie jesteśmy. <laughs> Przelecieliśmy punkt i teraz lecimy dalej. Dobra, będę musiał zawrócić teraz. Au, au, au. Powiem wam, że to są takie momenty jak ten. To jest przykład, dla którego jednak żałuję, że tak zrobiłem mało żyroskopu. Będzie trzeba jeszcze ich dodać troszeczkę. No i jest jeszcze drugi kłopot. Przydałoby się grać na jakimś joysticku albo padzie, bo niestety to nie jest szczególnie praktyczne. Dobra. Potrzebujemy w takim razie zabrać się w dzisiejszym odcinku za zbudowanie naszego... Co to jest tam? Europa Orbita. Aha, dobra. Okej, myślałem, że to na powierzchni Księżyca już jest. Musimy zbudować sobie jakiś rodzaj czegoś do latania, co posłuży nam do spawania tego dużego, tej dużej kopary, która tam zalega na dole. Zrobiłem w niej małe przeróbki, ale nadal, nadal niewielkie, więc w sumie zaraz wam pokażę, co dokładnie mam za plan. Wcześniej jednak zmontuję sobie właśnie to coś do spawania, żeby już można było się zabrać od razu do roboty.
No dobra, statek, który potrzebujemy zbudować, musi się składać z kilku spawarek, kilku silników, kilku kontenerów, oczywiście musi mieć źródło zasilania oraz jakiś żyroskop. Także nie będzie to żadna skomplikowana bardziej maszyna. Buduję ją tutaj, bo tu mam blisko do łączników i jest nieważkość, więc nie marnuję wodoru na latanie w to i z powrotem i utrzymywanie mojej postaci w powietrzu, nie? Także jest dużo łatwiej. Statek taki będzie musiał być dosyć odporny, ale jest kłopot, bo miejsce, w którym buduję, jest strasznie ciasne, więc będę musiał zastosować też dwa silniki do przodu i do tyłu, po to, żeby łatwiej było mu pracować, kiedy na przykład go pochylę do przodu. Więc ma dwa silniki do przodu skierowane, dwa do tyłu i cztery podtrzymujące jego wysokość. Mam nadzieję, że to się sprawdzi i to będzie działać. Myślałem o tym, żeby zastosować jeden duży kontener, ale on strasznie dużo miejsca zajmuje, a poza tym jak będzie pełny po brzegi, to ten statek nie ma żadnych szans się oderwać od ziemi. A jak ma trzy mniejsze kontenery, to jeszcze przynajmniej będą jakieś szanse. Tak więc dobra, do roboty. No i jesteśmy z powrotem. <laughs> Pewnie się zastanawiacie, jak wymyślę, co wykombinowałem, żeby go stąd jakoś zabrać, bo nie wiem, czy widzicie, on ma tylko silniki atmosferyczne, a jesteśmy w kosmosie. Nie ma żadnych możliwości fizycznych, żeby on odleciał. <laughs> Nie ma takiej możliwości. Trzeba posilić się tutaj takim oto urządzeniem i mieć nadzieję, że zdążymy wyhamować, zanim gruchniemy o ziemię. <laughs> Dobra, mamy jeden żyroskop. Dobra, gotowi? No dobra, to zaczynamy. Jeszcze raz. Przycisk C. <laughs> Wow! Patrzcie, jeden żyroskop wystarczy, żeby zrobić takie ostre ruchy. Dobra, lecimy. Zaraz powinniśmy wejść w zasięg atmosfery. Dobra, jesteśmy już w zasięgu grawitacji. Atmosfery jeszcze chyba nie ma. Zobaczmy. Nie, jeszcze atmosfery nie ma. Ale już wystarczy, żeby można było łapać prędkość. Dobra. Mamy włączone silniki hamujące? Mamy. Dobra, statek sam wyhamuje w momencie, kiedy będzie w stanie to zrobić. Nie musimy w tym momencie się tym przejmować. Ja w tym czasie sobie na spokojnie tutaj wejdę i zmniejszę moc żyroskopu do 30%. Zobaczmy. No jest trochę lepiej. Może jeszcze troszkę go zmniejszymy, bo jak jest zbyt duża moc żyroskopu ustawiona, to wtedy statek lata na wszystkie strony. O, teraz dużo łatwiej się go kontroluje. Dobra, cały czas spadamy.
Ale wydaje mi się, że nie zwalniamy, przyspieszamy cały czas. No dobra, to trzeba mieć nadzieję, że w końcu te silniki za chwilę załapią. No, w każdej chwili maleństwa. Śmiało, śmiało. <laughs> Zaczynam się niepokoić. Zaraz, zrobiłem dwa boczne silniki, a zrobiłem tylko dwa do przodu i dwa do tyłu. Nie, no to dobrze, zgadza się. Po dwa są w każdą stronę z wyjątkiem tych. Tych jest cztery. Okej. Dobra, udało się. Widzicie? Nie wiem, czy zauważyliście ten moment, ale był taka chwila, że statek nie był w stanie sam nic zrobić. Musiałem zacząć manewrować do tyłu, do przodu, w górę, dół. Zacząłem wciskać przyciski i wtedy nagle złapał, że może w sumie powinienem się zatrzymać. O, może rzeczywiście jest tu atmosfera i moje silniki powinny zacząć działać. Tak, jeśli ja tego bym nie zrobił, to on by na pewno tym bardziej tego nie załatwił sobie. Dobra, znalazłem dobre miejsce na zbudowanie nam tutaj łącznika dla niego. Nie będzie to wygodne, ale jest to zdecydowanie bardziej praktyczne niż miejsce, które można by znaleźć gdzieś indziej. Dobra, będę potrzebował trochę części. Ma taki nieładny kolor. Zróbmy mu jakiś ładniejszy kolor. Tradycyjnie żółto-czarny, caterpillarowy. Caterpillar to jest firma, która zajmuje się budową sprzętu budowlanego. Jak widzicie, na przykład żółte koparki, jakieś spychacze, to zazwyczaj wszystko ta firma jest. Dobra, Easy Inventory 3, dobra. I śmiało. O, właśnie, te na przykład największe ciężarówki z kopalni odkrywkowych, które są w Australii, to też jest właśnie firmy Caterpillar, co tam mają 35 ton udźwigu czy ileś tam. Straszne, straszne potwory. Okej, dobra, tankujemy tego malucha i zaraz wam pokażę. No, zaraz wam pokażę, jakie zmiany wprowadziłem jeszcze w konstrukcji naszego mega kopacza, mega krecika, <laughs> Turbo Krecik 2000. O, to jest dobra nazwa. <laughs> No, jeszcze więcej mu silników się zrobiło. Zamieniłem bloki, pełne bloki, które tutaj wcześniej były na to. Interior Pillar, bo ma to tą samą wytrzymałość i w sumie ciężar mniejszy z tego, co mi się wydaje. Chociaż nie, ciężar widzę, że jest nawet większy chyba. Bo zobaczcie, zwykłe bloki są z 25 żelaznych płyt, a to jest 25 wewnętrznych płyt, które są dużo cięższe. To chyba głupio zrobiłem w takim razie.
<laughs> Trzeba by to odkręcić. Ale w sumie póki one nie są zaspawane, to nie ma to znaczenia, bo one i tak zajmują wtedy bardzo mało przestrzeni. Najlepiej byłoby to zrobić z kratownic takich, o, z czegoś takiego, bo to jest najlżejszy blok. On, póki go nie wyspawamy, to on zajmuje tylko jedną żelazną płytę. Problem tkwi w tym, że nanoroboty zaraz go wypatrzą i zaczną go spawać, co mnie trochę niepokoi. No dobra, przerzucę w takim razie wszystko, co się da i mam nadzieję, że to wszystko nie skończy się katastrofą. No dobra, mam nadzieję, że nie jest zbyt przeciążony, bo jak się na sobie znam, to ostro przegiąłem z tym. Dobra, robimy w takim razie próbę. Uwaga, gotowi? Raz, dwa, trzy. O! Nie upadł na ziemię. <laughs> To dobry znak. Ok, w takim razie mamy tutaj Weapons and Tools. Włączmy. Ok, działa. Za wiertła wezmę się na sam koniec, bo one potrzebują najwięcej elementów. Kurczę, nie widzę stąd zbyt dobrze spawarek. Uhuhuhuhu. Ha, ha, ha. Dobrze idzie. A, już się coś skończyło. Zobaczmy. Tak, komponenty się skończyły, wiedziałem. Dobra, będę musiał dorobić części i tyle, no. O i jeszcze do tego zachód słońca się zbiera. No, akurat, wiecie, w ciągu dnia tu się najlepiej pracuje. Wprawdzie po ostatnich aktualizacjach w tej grze nie ma tak naprawdę zupełnych ciemności, tak jak kiedyś. Kiedyś jak noc zaszła, to była tak zupełna ciemności jak w zupie po prostu, nic nie było widać. Nawet jakbyście reflektory rozstawili, było kompletnie ciemno dookoła, jak tylko miejsce kończyło się zasięgu reflektora. Teraz? To. Dobra. No właśnie, swoją drogą, nazwałem to eurospawarka, tą spawarkę. Nie wiem, czy będziemy ją mieć dłużej, więc póki co niech sobie tak się dziwnie nazywa, potem będziemy najwyżej wybierać demokratycznie jakąś lepszą nazwę. Dobra, widzę, że komponenty się nie skończyły. Skończyło się prawdopodobnie coś innego. Pewnie małe rurki. No dobra, patrzcie, już sporo zrobiłem. Zacząłem się zastanawiać nad tymi silnikami, bo jest ich strasznie dużo. Tu mamy 8, 8, 8 i 8 w dół, nie? Czyli w sumie jest ich ile? Dobrze liczę? 16, 32? Nie. Tak, 32. Wcześniej był na jedno duże wiertło, były dwa silniki i było to trochę za dużo. Jeden był za mało. Więc półtora silnika na dużego silnika na jedno wiertło myślę, że byłoby w sam raz. Czyli jeśli mamy 9 wierteł, to 9 plus 9 to jest 18.
Czyli tak naprawdę wystarczy nam dużo, dużo mniej tych silników niż tutaj jest. Szkoda, że dopiero teraz wpadłem na to, żeby to wszystko <laughs> policzyć. Bo tak naprawdę wystarczyłoby 9 i 9, 18, czyli na przykład 16 silników, nie? Czyli po dwa z każdej strony skasować. To bym sporo na żelazie zaoszczędził. I przy okazji, wiecie co wymyśliłem? Że można by te silniki obrócić tak jak ten, a te w ogóle skasować, nie? Czyli byłyby tutaj jeden w jedną ten na przykład te skrajne byśmy zrobili jako silniki skierowane w dół, tak jak teraz, a te dwa środkowe byśmy zostawili jako manewrowe w boki. O, myślę, że to... Kurczę, ale mi ta gra dzisiaj przycina. Myślę, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. A te z tych środków w ogóle zrezygnuję, bo nie są w tym momencie potrzebne. Szczęśliwie to jest pojedyncza płytka w tej chwili, więc to nie będzie stanowiło żadnego problemu. Zastanawiam się tylko, czy konstrukcja tego wszystkiego się nie rozleci, <laughs> jak ja usunę te silniki. Nie, chyba będzie wszystko w porządku. Dobra, to zaraz wracam. Iha! No i jesteśmy z powrotem. Jak widać, robota w zasadzie ukończona. Strasznie się musiałem napracować, żeby zrobić te ilości żelaza, przerobić. Ale się jakoś poszło. Nie dałbym absolutnie sobie rady, gdybym nie zmontował tej spawarki latającej tam, bo to jest po prostu zbyt duże ilości materiału, żeby to przynosić. Spójrzcie, jak przeciętna taka głowica ma 18 tysięcy płytek żelaza, a to jest to trochę. <laughs> Dobra, tu zrobiłem takie połączenie, chociaż trochę bez sensu, skoro jest to górne tutaj. Tutaj zrobiłem drugi reaktor i coś czuję, że dwa reaktory to może być za mało. Też dopracowałem jeszcze troszkę układ silników, w sumie jest ich 12 w tej chwili, czyli trochę mniej niż planowałem pierwotnie. W najgorszym razie będzie można jeszcze nawet 4 dodatkowe silniki dołożyć, tak żeby było ich w sumie 16. No dobra, to co, próbujemy? <laughs> Okej, P. O! Nie spadliśmy. <laughs> Ale powiem wam, że dobrze, że zrobiłem 4 silniki manewrowe, po 2 silniki manewrowe z każdej strony, bo nie dałbym sobie rady po prostu. Co te nanoroboty tam robią? Czego one szukają? Dziwne. Dobra. Ok, G. Broń. Tak jest. Ok. I pomalutku. Zobaczmy, jaką ma to wydajność maleństwo. Ok. I Są 4 żyroskopy na pokładzie tego, więc teoretycznie powinny sobie dać radę, chociaż podejrzewam, że może być ich troszkę za mało na dłuższą metę. Zobaczymy, nie? To wszystko wymaga doświadczenia i praktyki. Dobra, widzę, że gra sobie jakoś radzi z tymi ilościami wierteł. Wiecie co, powyłączam te GPS-y, bo one tylko mi przeszkadzają w tej chwili. O, tak będzie dużo lepiej. No, pomalutku, maleństwo, opuszczaj się, opuszczaj. 100 kilo uranu widzę, że wystarczyło na razie w obu reaktorach i widzę, że dwa duże reaktory chyba wystarczą do zasilania tego. W sumie to by się zgadzało, bo... A nie, w sumie się nie zgadza, bo na Polonezie nigdy nie było tak wielu dużych silników, nawet tych odrzutowych. Znowu mi coś przycina. OBS mi zgłasza, że w ogóle jest jakiś problem z działaniem tego. Powiem wam, że ostatnio bardzo słabo działa ta gra na moim komputerze i się zastanawiam, czemu, bo dochodzi do takich zwiech na przykład, że gra się, że Windows mi zgłasza, że brakuje RAMu na przykład, czyli ewidentnie się robi tak zwany memory leak, czyli wyciek do RAMu pamięci z gry i gra zalewa RAM po prostu jakimiś śmieciami, które do niczego nie służą i na pewnym etapie RAM w komputerze się kończy i system Windows po prostu wymusza wyłączenie aplikacji. Ale co jest najlepsze, RAM się nie oczyszcza. W rezultacie muszę uruchomić ponownie kompa. No niestety przypuszczam, że to może być spowodowane moim procesorem. Mam i5 intelowską, która nie radzi sobie najlepiej z takimi sytuacjami. Słyszałem, że i7 ma na przykład bardzo dobre zabezpieczenie na wypadek właśnie tak zwanych przecieków pamięci. I możliwe, że to jest tym spowodowane. Dobra, zobaczmy jak sobie poradziliśmy. Ice, ice baby, tak. Ile mamy tego lodu w sumie? Aha, to są konektory. Heavy mining drill. Dobra, patrzcie, chwila pracy. Dobra. 22, 27 ton, tak, dobrze widzę? 27 tysięcy ton. Ok, teraz zobaczmy. Aha, nie mam tutaj połączenia z anteną żadną. To teraz zobaczmy. Czemu? Aha, dobra, jesteśmy poza zasięgiem jakichkolwiek anten. Najbliższa antena znajduje się tam, a skafander ma zasięg 200 metrów, więc to by nic nam nie dało w ten sposób, nie? Bezprzewodowo by się nie udało. Zobaczmy, co tu... Dlaczego tu jest pusto? Czemu tu jest pusto? <laughs> Co się stało z moim lodem? Dobra, już wiem, co się stało z moim lodem. Został przerobiony na wodór. <laughs> Dobra, to muszę zadokować w takim razie tą wielką maszynę. Turbokrecik 2000, moim zdaniem to jest chyba najlepsza nazwa. <laughs> I Tą maszynę będziemy musieli tutaj jakoś podłączyć. Tylko czy mamy jak? Tak, widzę, że komplet wszystkich łączników jest gotowy. Nawet widzicie, mamy w sumie dwa zestawy łączników. Teraz trzeba by podlecieć tak, żeby nie rozbić po drodze łącznika. Pomiędzy odcinkami, bo już raz to robiłem, nie ma sensu, żebym drugi raz budował statek, ten cargo transportowiec, więc pomiędzy odcinkami go wyspawam sobie i w kolejnym odcinku już przerzucimy zawartość tego całego lodu do nowej maszyny, którą przywiozę tutaj już bezpośrednio za pomocą Torusa. I no nie wiem, widzieliście chyba, tak jak obliczyłem, rozpędzony do 1000 metrów na sekundę, czyli do 2800 km na godzinę, Polonez przylatuje 500 km w jakieś 10 minut. Nie pamiętam dokładnie, można by to dokładnie obliczyć, no ale wiecie. Chodzi o to, że jest to czas, który jestem w stanie poświęcić przy komputerze, więc po prostu zrobimy coś takiego, że w następnym odcinku przerzucę całą zawartość tego lodu do naszego transportowca cargo i będziemy lecieć za nim, albo razem z nim, może najlepiej tak by było. Dobra, zobaczmy, czyli tak, gdzie my tu mamy te wielkie drille? Jest, Heavy Mining Drill. Cargo container, dlaczego nie chcesz się zapełnić? A, już wiem dlaczego. Patrzcie. Otóż te tu rury transportowe działają lepiej, kiedy są ze sobą połączone. To jest bardzo ważna lekcja dla potomnych na przyszłość. Gdyby nie wiedzieli, dlaczego coś im nie działa, to pewnie dlatego, że nie jest podłączone. A? A? Widzicie? Ha! Dobra. I jeszcze raz. Pyk. I robimy powtórkę, czyli tak. Lód, cargo. Dobra. I gdzie my mamy ten drill? No, chodź tu. Heavy mining drill. Co? Aha, to jest small cargo container. Jest large cargo container. Okej. <laughs> Wygląda na to, że chwila pracy tego wielkiego cuda techniki, które mamy tutaj na pokładzie, i zapełniłem już półtora kontenera od razu, tak po prostu. Także wypełnienie 20 kontenerów za pomocą tej maszyny to będzie 20 minut pracy, czy coś w tym stylu? W każdym razie niedużo. No dobra. <laughs> Bardzo się cieszę, jak wyszło. Wyszło dużo lepiej, niż się spodziewałem. Masę, masę żelaza niestety na to zmarnowałem. Będę musiał chyba jeszcze dorobić tutaj jakieś to i owo silników czy czegoś, nie wiem, bo to porusza się naprawdę jak mucha w smole. Nie wiem, jak to rozwiązać. Nie ma za bardzo miejsca na dodatkowe silniki.
Coś będzie trzeba wymyśleć. No dobra, trudno. Na razie będziemy używać tak, jak to wygląda, jak to działa. W ogóle zobaczcie, do jakich dziwnych rzeczy dopuściłem tutaj w tej konstrukcji. Tak, ten cały wielki silnik trzyma się na tym małym kawałku wewnętrznego pilaru, czyli kolumny wewnętrznej, która jest z jednego kawałku blachy. Także jak coś tryknie, to ten silnik odpadnie razem z tym <laughs> silnikiem. No, będę musiał nad tym popracować, bo to trochę wstyd jest, nawet nie mam czym teraz to zabezpieczyć. Okej, no dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo dziękuję za waszą <laughs> uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach <laughs> już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.